Ogrody zielone z kwiatkami przed pałacem. Nie wiem, jak to wyjdzie. Tam wysoko są glorietty. A tak wygląda przygotowanie ogrodów kwiatowych przed pałacem. Za pałacem, bo to jest na tyłach. I prowadzą te dróżki do pałacu i na gloriettę. I piosenka się może przydać pod tytułem Iść w stronę słońca. Iść, ciągle iść w stronę słońca, w stronę słońca, aż po horyzontu kres. Iść, ciągle iść, tak bez końca. Nie pamiętam jak dalej, ale ciekawa. No to idę tam na górę, w stronę słońca.